No to się wyrąbałam. Byłam w Wolgaście na wieży. Tutaj jestem z przypadku. Facet mnie wpuścił. dziesięć złotych. Szczecin. Powiedział, że jak mnie nie stać, to mogę iść za darmo. Ja myślałam, że idę salę zwiedzać, a się okazało, że to jest wieża widokowa, czego bardzo nie lubimy. Ale skoro nas puścił za darmo, to mój lęk wysokości jest odrobinę mniejszy. Idę pierwszy raz. Nie patrzeć na, na ulicę. Potem sobie zobaczysz, potem sobie zobaczysz ulicę. Na razie masz tylko przejść. Jest gołąbek. Tak. Tu są te schody. Ale mi frajdę zrobił, naprawdę. Tu będziemy schodzić. To jest najważniejsze miejsce. Teraz sobie spójrzmy tam. Naprawdę warto ten widok dla dychy zrobić. Ale z drugiej strony fajnie, że puścił mnie za darmo, bo tyle schodów to ja dawno nie widziałam. Ale czad. Ja mam lęk wysokości, naprawdę, ale jak coś jest ładne, to mnie się podoba.